Szanowni drodzy Państwo, dzień dobry. Marcin, ja, Wejherowo. Lecimy do Władysławowa. Właśnie dostałem info od Irka Martyna o zgubionym telefonie. I tak zaczyna się ten odcinek. Co będzie później, co będzie dalej, to właśnie nad tym myślimy i pracujemy, co będzie w tym odcinku, bo miały być poszukiwania w terenie, wypadły teraz te poszukiwania na plaży, a potem, no, jak już będziemy we Władku, no to najprawdopodobniej pójdziemy do wody. Szeroki kąt. No i dobra, jakieś pół godziny powinien być na miejscu. No i tak się ułożyły plany, że najpierw będą poszukiwania tego telefonu, a potem Jastarnia pod molo albo gdzieś tam na jakieś łąki, bo taki w sumie był plan dzisiaj, żeby troszkę w terenie bardziej poszukać. Zrób zakupy w sklepie Odyńce, a z kodem CHYLOZAUR będzie taniej. A zobaczcie Władysławowo, jakie słoneczne. Tu wygląda jak w sezonie. Nie widać szarzyzny. I podjeżdżam za ratusz na naszą miejscóweczkę parkingową. I będę musiał się przejść do zejścia numer 6. Także kawałek drogi będzie w stronę Chłapowa. No ale w taką pogodę to można się chętnie przespacerować. Ciekawe, czy jakieś knajpy tu jeszcze potwierane. Zobaczymy. Patrzcie no. Cholerna mewa, czy co to tu jest? Menelowi wyżera jedzenie z michy. Tak, do ciebie mówię. Świnia jedna. A gdzie Menelek? Nie widać go. O, tak się złożyło, że zabrałem tą Xterrę z Witolca. I dzisiaj się przyda, bo jest tu już założona ta duża sonda. To trochę lepiej niż ze snajperką w 800. No jesteśmy na tym parkingu, gdzie zwykle w końcu otworzyli. Cały sezon było zamknięte. Dobra, cicho. Szybko ten czas leci. Pamiętam jeszcze, jak kończył się sezon. W sierpniu tutaj szedłem i za chwilę będziemy witać kolejny rok pewnie. Szybko czas leci. A ty coraz starzej wygląda. O, moja ulubiona knajpa niestety już zamknięta. A chciałem tutaj skosztować tej grochówy. No i nie udało się. Trzeba czekać na nowy rok. Tutaj przy tym radarze.
Chyba sobie poczekać.
Podobno pyszna. Na co?
Do przyszłego roku.
O, troszkę poczekam.
Jest trochę ludzi. O, jeszcze jacyś wędkarze. A co tu się stało? Zlot kuciambrów. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. I wszystkie tak samo wyglądają. Czarno-białe. Wy są z jednej matki, o! Wy są z jednego ojca. Uciekają. Idziemy, idziemy. No i generalnie tutaj jeszcze tą kamerę musiałem ustawić na 60 klatek. Jest teraz troszkę inaczej, bo widziałem, że troszkę kadrowało cięło trochę. No to teraz mam. Jest tu też opcja, żeby ustawienia, które raz wybrałem, żeby już zostawały i nie trzeba będzie za każdym razem tego zmieniać. O. Co to jest? Jarzębina? Nie? <laughs> Kurwa, zapomniałem.
Jeżowie.
Co to? Nie no, jaram się tą pogodą, naprawdę. Tak przyjemnie. No jak w sezonie.
No.
Zapomniałem, który tutaj jest numer zejścia, ale chyba gdzieś trójka dopiero. Trzy. No to jeszcze kawałek trzeba się przejść. Pod szóstkę. Zobaczcie. No przecież to jest rewelacja.
Rewelacja na Patyku.
Istne szaleństwo. Mogłoby być tak cały rok. W ogóle zimy mogłoby nie być.
Rewelacja na Bałtyku.
W zasadzie. Normalnie się zgrzałem. Bluza Odyńce i polar. Jest mi <laughs> mega gorąco. Troszkę przesadziłem. Będzie trzeba się rozebrać normalnie. Tak ciepełko.
Szukać ty.
Piękna pogoda. Tutaj była kładka przez cały sezon. Jest teraz zwinięta i tutaj trzeba będzie szukać. Jest duża szansa, że się coś znajdzie. Na pewno śmieci będzie w opór. Dobra, widzę już pana, który zgubił telefon. Oby to była szybka akcja.
Trochę jest.
No i to był dosłownie pierwszy sygnał i udało się znaleźć iPhone. Także no, zguba by była, no, ponad około 3000 pewnie teraz kosztuje.
No najważniejsze
Najważniejsze,
Niedawno miałem
to są kontakty, nie?
znaleziony.
kontakty, tak, wszystko.
Zdjęcia, to wszystko, kurwa, notatki, nie?
No i dosyć głęboko przyklepany był. Ludzie chodzą, to go pewnie dosyć mocno ubiło.
To bardzo dobrze.
Powiem wam, że ja 3 godziny gdzieś
Przynajmniej nikt go nie wziął.
Już się bałem, że fala go zabrała, to by było ciężko.
chodziłem. Chodziłem od 5 do 7 i właśnie w tej linii, bo wiedziałem, że tu żeśmy siedzieli, nie?
No.
Także ja sobie tak chodziłem, ale jak on był dosyć głęboko był, nie?
No i udało się, super.
No i super, kurwa mać. To już mówię, jedyna nadzieja.
Żółw.
Trzeba będzie stąd uciekać, bo mocno wieje. Fajnie sygnały daje ta Xterra. 41, pewnie jakaś moneta. A nie, folia jakaś. Zasrana folia, tak, to to. Kurde. Jest też pierwsza biżuteria. Co prawda zabawkowa, ale zawsze. Fajny sygnał dawała, 57. Szkoda tylko, <laughs> że to taka zabaweczka. Ale cholera wie, może się uda to znaleźć prawdziwą, jak coś srebrnego, chociaż już dawno nic takiego nie znalazłem, bo rzadko ostatnio szukam. No i nabrałem chęci przez taką głupią zabaweczkę. Ech, pokusiłem się o jedno ujęcie, bo to będzie ostatni sygnał tutaj. 24, 25, coś takiego. I oby to nie było tym razem jakiś syf. Syf czy nie syf? Gdzieś tu. Nie, proszę Państwa, 20 groszy. Oh yeah. To jest hajs. Jest hajs i biżuteria. <laughs> Na bogato. On mówi: Sebastian, ty patrz, nagraj to. Co to zybel leży?
Ale zybel leży, on sobie tak leży.
On sobie po prostu leży.
Pobieram.
Jesteś zarobiony dzisiaj. No i znalazł dziadyga jakieś tutaj wichajstry wiszące. Jakieś kolczyki. Nie jest to raczej srebro, ale nawet ładnie wyglądają. Co to dokładnie? No nie, prób żadnych nie ma, ale fajne. Jeszcze 5 złotych znalazłeś, tak?
Tak jest, nowe, zupełnie.
Kurde, dziadyga. A ktoś nie miał ciekawego powrotu do domu. Znalazłem klucze. Kurde. Może ktoś, kto ogląda, to rozpozna. Schowam je na wszelki wypadek. Musimy dojść tylko tam do portu. Z drugiej strony jakieś tam prace trwają. Nie wiem, czy jakaś refulacja, czy co. I stamtąd będziemy się przemieszczać chyba w stronę Jastarni i poszukiwania pod molem. Albo może skręcimy do lasu tam, na jaką militarkę.
Przepraszam.
Strasznie wieje, a tu sygnał jakiś 22. Czyli pewnie kolejne 10 groszy. Ciężko się tak to nagrywa w ten sposób. No gdzieś tu. Ojej.
A nie, 20. Zawsze to więcej niż 10. Przyszli na miejsce i teraz trzeba się zastanowić, czy Jastarnia, bo kwestia jest taka, czy tam się da szukać. Bo jak tutaj tak wieje, to tam może być po prostu Armagedon. To jest zbiorniczek na olej napędowy do Webasto. Muszę zamontować. I to dzisiaj. No to jadziem. Tak wygląda opakowanie od tego zestawu mikrofonowego Boya i to przy okazji jest ładowarka. Na dwa mikrofoniki. Całkiem widzicie, fajnie to działa. Do 100 metrów jest zasięg, także można się oddalić ładny kawałek od telefonu i będzie fajny dźwięk. Drugi mikrofon w razie jakiegoś wywiadu czy coś. No i osłona przeciwwiatrowa. A na wylocie z Władka, no robi się tak jesiennie. Dużo liści już. Całe pobocze, chodnik zasypany liśćmi. No i być może tutaj to miejsce na początku chałup, gdzie zazwyczaj jest ten parking, no to może tam się da teraz wejść i szukać. Byłoby super. Wychodzi na to, że jednak troszkę wzburzona ta zatoka. Ale nie jakoś też tragicznie. Bo woda pewnie zimna, a nie mam tych rękawic gumowych po łokcie. No zobaczymy. Może nie będą wcale potrzebne. Ogólnie tutaj w tej Jastarni bardzo dużo ludzi. Wiadomo, sobota, weekend, no to można było się tego spodziewać. No i pogoda też robi swoje. Idziemy na najedzonego. Pięknie, piękna pogoda. Słońce praży jak latem. Idziemy na kiepsika, wiadomo, no bo najedzony. No, nie wolno przepuścić takiej okazji, jak się już jest w Jastarni, jest jeszcze czynne, no to najedzonego trzeba oszamać. Tu jeszcze knajpki czynne. Proszę państwa, proszę bardzo. Lody. Niach, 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 niach. No, i o to chodzi.
O, taki widok. <laughs> Wybieram 800. No, na molo sporo ludzi. Generalnie bardzo, bardzo przyjemnie. Kajty latają, wiatr mocno wieje. Ciekawe, czy Odyniec senior wszystko wyzbierał pod molo. Oby coś tam jeszcze zostało, żeby był jakiś fan. Ale strasznie wieje. Nie wiem, jak ten mikrofon, czy daje radę przy takim wietrze. Mam nadzieję, że tak. Jak nic nie znajdę pod molo, to może się przejdę pod tymi balkonikami drewnianymi, bo są szpary między dechami, więc najprawdopodobniej coś zostało pogubione. Marcin idzie. Jest godzina 15 gdzieś 30 albo już bliżej 16. No więc godzinka, dwie i pewnie na dzisiaj będzie koniec zabawy. Śmierdzi ta woda, fuj. Woda koło molo, syf totalny. Śmieci, wiadomo, zrywki. Trochę tam drobnych wpadło, ale nic szczególnego. Dlatego zrobię tak, jak mówiłem. Czyli wbijam się pod te podesty. Zostawiam sobie sito i z samym detektorem nawet nie muszę się za bardzo wślizgiwać, bo no jest dosyć wysoko, ale tylko w tym miejscu. I zobaczymy. O, już są sygnały. Tylko to pewnie zrywka. No i niestety pod tą konstrukcją też nic nie ma. Także straciłem sporo czasu. No ale Jastarnia nigdy nie była dla mnie zbyt przychylna. Niczego ciekawego chyba nigdy tutaj nie znalazłem w sumie. Ale że byłem blisko, to przyjechałem. No, jeszcze jest widno, więc może chałupy? Może kuźnica? No nie wiem. Ale stąd zawijam, bo szkoda czasu. A z tego co pamiętam, to senior tutaj na zlecenie ostatnio obrączkę znalazł. No więc, no, ludzie gubią. Jednak ten obszar jest taki. Coś tam wpadło. Nic nie ma. Proponuję, zawijamy kitę na chałupy. W drodze powrotnej się zatrzymamy tam, gdzie jest ten parking.
A ja proponuję hel.
Tak. No już nie dziś.
Nic. Czyścić tylko sprzęt i uciekać stąd. Jeszcze wieje jak zaraza. Nie wiem, jeszcze z godziny chyba będzie widno. Dlatego jedziemy na te chałupy. Tam nie ma się gdzie zatrzymać. Tam jest parking w sezonie płatny. A teraz jest po prostu barierka, szlaban jest zamknięte. Zatrzymamy się przy tej bramie. No bo na ile? Na pół godzinki wejdziemy. Licząc na to, że jednak, że nie pojedzie żadna tam straż miejska czy co. I nie wlepią nam mandatu. Innej opcji no nie ma. A czy jest tu gdzieś jakiś sklep spożywczy? Po tym kepsiku tak suszy, tak sushi, że nie wyrobię zaraz. No monsterka bym się napił jakiegoś bez cukru. Ale tu spożywczaki już pozamykane. Tylko najedzony otwarty. A co? W woderach też można łazić przecież. Kto zabroni? Mówię, w woderach normalnie można chodzić przecież. Kto zabroni, nie? To, że wyglądamy jak głupki. Ja szukam monsterka, ale no.
Tylko żeby nas nie nagrali.
Kamery nas nagrają. Ja szukam monsterka, a ty? Bez cecieru. Coca-Cola, fuj. Gdzie jest Coca-Cola? W takim oto sportowym stroju jest najlepiej. Tutaj zaparkowałem, ale to nie jest najlepszy pomysł. Myślę, że za chwilę zaraz ktoś podjedzie i... Mandat! Mandat! W zasadzie też odkąd tutaj jest ten parking płatny, to nie zatrzymują się tutaj ludzie na jakieś takie pit stopy w czasie jazdy. No i wtedy przychodzili się tutaj kąpać, czy to na kajtach, a teraz przez to wszystko no nikt tutaj nie przychodzi, nie zatrzymuje się, także nawet i nie gubią. Więc... Ale zatoka prezentuje się ślicznie. Ale plan na dzisiaj się urodził. Rozmawiałem właśnie z Gosią i wymyśliliśmy, że jedziemy do Gdańska dzisiaj i po prostu tak sobie na piwo połazić po Starym Mieście. I to jest chyba ciekawy pomysł. O tej porze roku na Starym Mieście w Gdańsku jest bardzo klimatycznie. Marcin się wrócił i chce się tu zmieścić. No to jak dwoje, to zostaniemy. Najwyżej dwoje dostanie mandat. <laughs> We dwoje zawsze raźniej jednak. I zaś się przeciskiwać. A, nic nie jedzie akurat. No idealnie. Cyk, cyk. Marcin już podjechał.
I idziemy na pół godzinki. Chyba samochodzik to był. <laughs> Tylko troszkę się spłaszczył. Tutaj w sezonie są przyczepy kempingowe. Jest to takie pole namiotowe. No i tutaj się troszkę przejdziemy. Może coś pogubili ludzie, jak zwijali ten cały swój mandżur. Noż co za pogoda, wieje jak na Uralu. Sygnałów brak. Brak sygnałów, ale śmieci są, bo dwie puszki na oko zauważyłem. Także jest tak, jak podejrzewałem. Zostali tylko syfiarze. Nikt tutaj już nie przyjeżdża, aby się kąpać. No chyba że ktoś ma ochotę wypłacić 50 zł, żeby godzinkę postać na tym parkingu. Mam coś przedziwnego. Trochę jakby srebro, bo sygnał był 16. Na Equinoxie to by wskazywało właśnie na srebro. Ale tutaj nie wiem, jakby jakaś nierdzewna. Tu spanierowana góra, a ten trzpień taki jakby z nierdzewny. Dziwne to jest. <laughs> Kolczyk czy nie kolczyk? Z drugiej strony jakieś uszko. I na środku jakaś tam cyrkonia. Jakieś takie ozdóbka. Jest i nakrętka. Pytanie tylko, czy za 6, czy za 4 zł. <laughs> Kiedyś to byli czasy. Teraz już nie ma czasów. To się tak cały czas odzywa, coś popierduje, ale jakby nic nie ma. No nie. Jak tam?
Co?
Jak tam? Ja palę wroty już. Zostajesz jeszcze? Szybka kąpiel i można lecieć dalej. Już reda. Za chwilę będziemy jechać do tego Gdańska. Zapomniałem, że nie mam podłączonego tego paliwa do Webasto i muszę iść teraz to zrobić na prędce. A mikrofony się ładują, no ale z drugiej strony tutaj w Samsungu akurat też mikrofony są super, więc podejrzewam, że dźwięk też nie jest dużo gorszy. Zmiana planów zasadniczo. Nie jedziemy do Gdańska. Aquacentrum. Może do sauny się wygrzać, a może popluskać się i pozjeżdżać. A co? Co nie zmienia faktu, że mam tutaj trochę roboty do zrobienia.
Tutaj tematy wygłuszające, żeby wygłuszyć drzwi z tyłu, no i podłączyć to grzanie, aby po prostu no było cieplutko, no bo w zimę spać bez ogrzewania, no, mogłoby być ciężko. No okej, to ja się zabieram za robotę, a trochę tej roboty tutaj mam do zrobienia. Jutro wieczorem, jutro mamy niedzielę, wracam do Torunia już na ostatni tydzień, a potem zabieram się na ostro za kolejne odcinki już seryjne, a nie tak jak teraz, tak z doskoku, ale to też ma swoje wszystko plusy. Niemniej jednak stałym widzom dziękuję za oglądanie tego odcinka. Wszystkich nowych widzów zapraszam do subskrybowania kanału. Przy okazji można zostawić łapkę w górę, będzie mi bardzo miło. Jeśli napiszesz komentarz, będzie jeszcze milej. No i oczywiście najmilej będzie, jeśli zobaczymy się w następnym odcinku, który podejrzewam będzie w połowie tygodnia. Do zobaczenia. Bye.